Przedstawiamy nową funkcjonalność w aplikacji Successio, stworzoną z myślą o agentach ubezpieczeniowych, którzy chcą usprawnić swoją pracę. Dzięki Successio, wirtualnemu asystentowi spadkowemu, sprawdź dziedziczenie ustawowe każdego człowieka w mniej niż 2 minuty. Wystarczy, że uzupełnisz formularz, a aplikacja przeprowadzi Cię przez cały proces krok po kroku. Na koniec otrzymasz wynik wraz z konkretnymi podpowiedziami, które pomogą Ci w rozmowie z klientem. Dzięki temu każde spotkanie możesz przeprowadzić z pełnym profesjonalizmem i skutecznie zwiększać swoją sprzedaż. Successio prezentuje wyniki w przejrzysty sposób. Oprócz odpisu prawa dostępny jest przyjazny wykres kołowy, a dodatkową zaletą jest możliwość wygenerowania pliku PDF, który pokazuje, że jesteś ekspertem w swojej dziedzinie. Zainstaluj aplikację Successio już dziś i ułatw sobie pracę. Link w opisie.